Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj nietypowo, bo znajdujemy się w kamienicy przy ulicy Lwowskiej numer 14, która całkiem niedawno zamieniła się w, można powiedzieć, mini muzeum Dom Jakuba. Ale o tym za chwilę, zarówno o nazwie, zarówno o tym, co możemy tutaj oglądać, czego świadkami możemy być. Natomiast moim rozmówcą jest pan Łukasz Połomski, prezes Stowarzyszenia Sądecki Sztetl. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry.
Panie Łukaszu, zaczęłam od nazwy. Miejsce wyjątkowe, nietypowe i chyba niewiele takich miejsc, myślę sobie, w Polsce. Natomiast proszę powiedzieć o samej nazwie, bo też ona nie jest przypadkowa.
Nazwa nie jest przypadkowa, dlatego że odnosi się do osoby, która członków, tych najstarszych członków, założycieli stowarzyszenia gromadziła, czyli do Jakuba Millera, znanego zresztą wielu sądeczanom, tutaj strażnika pamięci sądeckich Żydów, który właśnie zaczął nam opowiadać o dawnym Sączu, o Sączu, gdzie żyli obok siebie katolicy, Żydzi, Łemkowie, Rusini, Cyganie, Romowie i tak dalej. Te wszystkie kultury, narodowości właśnie bardzo pokojowo tutaj współistniały. I to jakby też nam przyświeca w tej naszej działalności, żeby opowiadać o tym pokojowym współistnieniu i funkcjonowaniu miasta Nowego Sącza.
Wy działacie chyba, o ile się nie mylę, 12 lat, pewno idzie już kolejny rok. Jesteście znani, rozpoznawalni, dużo akcji, pomnik choćby całkiem niedawno uruchomiony, otwarty, można go oglądać. Nie mieliście do tej pory swojej siedziby, a skąd pomysł na to, żeby to miejsce uruchomić? Ono oprócz tego, że ono będzie waszą siedzibą jako stowarzyszenia, to jest także miejscem, które gromadzi te wszystkie pamiątki tego wielokulturowego, tak chyba mogę to nazwać, Nowego Sącza, Sądecczyzny nawet.
Tak, jest to miejsce, które jest nam potrzebne nie tylko na to, żeby przechowywać te wszystkie rzeczy, czy też pokazywać chętnym i turystom, którzy też tutaj przychodzą, odwiedzają nas, ale jest to też miejsce do spotkań naszych, ale też w przyszłości właśnie już planujemy tutaj wystawy, które będą wielotematyczne i będą tutaj też odbywały się takie spotkania, więc mamy nadzieję, że to miejsce będzie z wielu względów, że tak powiem, żyło. My się cieszymy, że do takiego punktu dotarliśmy, że ten lokal jest, że takie miejsce się w Sączu znajduje, no bo jak już pokazał miesiąc właściwie, bo za chwilę będzie miesiąc naszej działalności, mieliśmy już tutaj wielu ciekawych gości.
No właśnie, goście przychodzą, o co pytają, czy są zdziwieni, zainteresowani, co ich szczególnie, że tak powiem, no, zajmuje?
Dużo ich, <laughs> że tak powiem, ciekawi z tych artefaktów, które są tutaj za nami w tych szufladach. To jest tak zwana szafa pamięci. Tutaj są pamiątki po właśnie wielu tych kulturach, po Łemkach, Żydach oczywiście. Też jest szuflada poświęcona okupacji Nowego Sącza i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest dla nich takie niezwykłe, że prawda, taki sposób eksponowania tych zabytków jest dosyć niezwykły, że sobie każdy musi wysunąć właściwie tą szufladę, żeby odkryć przeszłość tego miejsca. No ciekawi ich na pewno też nasz księgozbiór. Każdy się zatrzymuje <laughs> przy półkach z książkami, które są bardzo urozmaicone, oczywiście tematyczne, historia regionalna i historia szeroko pojętej Sądecczyzny, szczególnie tej wielokulturowej, tutaj jest pokazywana w tych książkach i oczywiście można je wypożyczyć, także taką też możliwość mamy. Ale bardzo często przychodzą, żeby porozmawiać. No wiadomo, dla turystów jest to pewnego rodzaju też nowość, że mogą usłyszeć troszeczkę więcej o tym Nowym Sączu, który przestał istnieć właściwie po II wojnie światowej.
Co w tych szufladach, o których Pan już wspomniał, dość ciekawy pomysł na eksponowanie pamiątek. Proszę powiedzieć, co się tam znajduje. My za chwileczkę to oczywiście pokażemy.
Różne rzeczy, od cegieł począwszy po kawałki papieru <laughs> skończywszy. Są to szuflady tematyczne, jest szuflada poświęcona naszemu patronowi Jakubowi Millerowi, jest szuflada, w której znajduje się projekt cerkwi grekokatolickiej w Nowym Sączu, budynek już nieistniejący przy ulicy Kunegundy, który no niestety już tylko w pamięci najstarszych mieszkańców pozostał. Są bardzo osobiste rzeczy, bo sądeczanie nam przekazali na przykład listy, osobiste listy od osób, które żyły tutaj po wojnie, pochodzenia żydowskiego, które wyjechały z Nowego Sącza i opisują w tych listach, jak bardzo tęsknią za Nowym Sączem. Są różne fragmenty starej prasy, są cegły, między innymi właśnie wspomniana cegła z Krynickiej synagogi, która też nie istnieje, bo w tych szafach nie jest tylko Nowy Sącz, w tych szafach jest cała Sądecczyzna właściwie, jest i Rożnów, i Ochotnica, i właśnie Krynica i tak dalej. I też Łemkowszczyzna. No i ta szuflada okupacyjna, gdzie między innymi jest kenkarta, taki dokument, który był dosyć ważny w czasie okupacji, jest przenośna drukarka do tworzenia prasy konspiracyjnej, także też coś takiego mamy. No, myślę, że tak naprawdę w roku szkolnym klasy, które będą chciały tutaj przyjść, będą mogły skorzystać z takiej żywej lekcji historii.
Macie też wypisanych Państwo, widzę, honorowych ambasadorów sądeckiego sztetla i część z tych osób zaszczyciła swoją obecnością moment uruchomienia otwarcia Domu Jakuba.
Tak, przyznajemy co roku taką statuetkę, właściwie nie co roku, ale cyklicznie nazwijmy to, honorowego ambasadora. Są to osoby, które są zasłużone dla zachowania wielokulturowej pamięci Sądecczyzny.
I tak naprawdę przyznaliśmy kilka tych statuetek. Mieliśmy tutaj przyjemność gościć właśnie w momencie otwarcia aż trzech naszych honorowe właściwie ambasadorki, trzy kobiety, panią Sarę Melcer z Izraela, Annę Grygiel-Huryn i Barbarę Maleczek, które właśnie symbolicznie odsłoniły mezuzę na drzwiach. Mezuza to jest taki przedmiot, który w dawnych domach żydowskich, niczym kropielnica chrześcijańskich, kiedy może znamy z opowieści babci, dziadków, była ta kropielnica, wchodziło się i się żegnało, prawda? Tak samo w domach żydowskich było zawieszone przy drzwiach takie dziwne pudełko, w którym były fragmenty Biblii i każdy dotykał, całował rękę. W każdym razie takich mezuz już dzisiaj w Sączu nie ma. Więc jest to pierwsza po wojnie zawieszona na Lwowskiej mezuza.
Samo miejsce, mam tutaj na myśli tą kamienicę, też jest nieprzypadkowe. Proszę dwa słowa na ten temat powiedzieć. Dlaczego akurat tutaj?
Nie jest zupełnie przypadkowe, dlatego że pasował nam metraż, <laughs> żeby się utrzymać. Natomiast no nie ma przypadków faktycznie, bo kiedy zaczęliśmy, prawda, tutaj tworzyć to wszystko i nie byłbym sobą, gdybym nie sprawdził historii tego budynku, no to okazały się rzeczy zupełnie niezwykłe.
To o historię właśnie mi chodziło.
Okazało się, że był to budynek, który kiedyś należał do rodziny Halberstamów, czyli rodziny tego słynnego cadyka, który spoczywa na cmentarzu. Właścicielem tego domu był ostatni cadyk pochowany w Nowym Sączu, Arie Leib Halberstam, który witał m.in. prezydenta Mościckiego w 28 roku na ulicy Kazimierza, kiedy wjeżdżał do Nowego Sącza. Tutaj nawet mamy zdjęcie z tego momentu. No i po śmierci tegoż rabina cadyka kamienica przeszła w ręce jego syna Efroima, który też kolejną taką smutną kartę historii zapisał, bo został zamordowany przez Niemców w obozie Auschwitz-Birkenau. Zginął w tak zwanej akcji rabinów, którą zorganizował szef struktur niemieckich Heinrich Hammann tutaj w Nowym Sączu. To jest długa historia, nie wchodząc w szczegóły, właśnie historia tego budynku, gdzie mieszkali Żydzi i Polacy, no jest taką kwintesencją po prostu też troszeczkę historii tej części miasta, w której się znajdujemy, a też część miasta jest fajna i niezwykła, bo jesteśmy naprzeciwko Fary, ważnego miejsca w Nowym Sączu, pomiędzy dzielnicą żydowską na Kazimierzu, Jagiellońską i piekłem, które jest poniżej, także w samym środku.
O historię tego miejsca właśnie pytałam, bo zwróciłam uwagę, że wisi ona tutaj przy drzwiach. Chciałam jeszcze zapytać o to, czy może stwierdzić i prosić o potwierdzenie, że to miejsce to nie jest tylko Muzeum Historii czy Muzeum tej wielokulturowości sądeckiej, Sądecczyzny, ale tak jak padło w trakcie otwarcia, uruchomienia tego Domu Jakuba, też miejsce, które uczy tolerancji.
Tak, jest to centrum, właśnie to, co pani powiedziała, jest bardzo ważne, bo nie jest to muzeum Dom Jakuba, tylko jest to centrum edukacyjno-muzealne. I to edukacyjne jest dla nas zawsze ważne właściwie od początku naszej działalności, bo No, z naszych spacerów, z naszych wydarzeń edukacyjnych, no, w tamtym roku ponad 2000 młodych ludzi skorzystało, więc są to naprawdę duże liczby i to pokazuje, że takie miejsce jest potrzebne, że teraz będzie można pokazać troszeczkę więcej tutaj. I to będzie miejsce właśnie, które nie będzie służyło tylko temu, że będziemy przecierać kurze na zabytkach i prawda, na tym skończymy i siedzieć i popijać tutaj kawkę. Nie. To właśnie będzie miejsce, które będzie żyło, które będzie w jakiś sposób wychodzić też do ludzi. No, na razie plany są na ten rok. Myślę, że będziemy się rozwijać w przyszłości. <laughs>
Jakieś wystawy, prelekcje, pogadanki?
Tak, już w sierpniu będzie tutaj otwarcie wystawy poświęconej takiej kolekcji Uszera Wakszala. To był taki, właściwie nie wiemy, kto to był, chłopak gdzieś tam mieszkający na Kazimierza, wielkiego żydowskiego pochodzenia, który miał całą kolekcję zdjęć. Zginął, albo nie zginął, ale prawdopodobnie zginął w czasie Holokaustu. Nie znamy jego losów. I te zdjęcia ktoś tam znalazł w latach chyba 2000 i wyrzucił do kosza. Całą kupę zdjęć. Na szczęście ktoś przytomny to odnalazł w tym koszu i zaniósł też bardzo przytomnie do instytucji, która jest do tego stworzona, czyli do archiwum. I tych zdjęć jest naprawdę masa. My tutaj zawiesimy te zdjęcia i zorganizujemy też spotkanie wokół właśnie tej kolekcji, więc na naszej stronie internetowej czy na naszych mediach społecznościowych można śledzić informacje o otwarciu tej wystawy.
Miejsce już znamy, proszę jeszcze powiedzieć, kiedy, w jakich godzinach można Was odwiedzać.
Godziny są na razie wakacyjne. Poniedziałek to jest od 10:30 do 13:00, wtorek 12:00, 14:00, środa 15:30, 17:00, no i czwartek 13:00, 15:00, więc są różne godziny, tak żeby każdemu pasowało, ale także można do nas zadzwonić i umówić się indywidualnie. Pewnie w roku szkolnym będzie troszeczkę inaczej to funkcjonowało, więc mamy na stronie też informacje o tym, gdy coś przesuwamy jakieś godziny albo po prostu nas nie ma, bo też wyjeżdżamy gdzieś, są wakacje, więc trzeba śledzić.
Dziękuję serdecznie za tą rozmowę. No i nie pozostaje nam nic innego, jak chyba zaprosić Państwa do Domu Jakuba przy ulicy Lwowskiej 14/12 w Nowym Sączu oczywiście. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.